Cześć, tak prezentuje się komplet siedzeń do Suzuki Intruder 800. Fabryczne było spikowane guzikami, no i oczywiście jak to w starym motocyklu popękało i zdrewniało. Nie było to zbyt przyjemne, no ale tu już wymieniłem calutką tapicerkę na nową. Jest to poszycie winylowe, odszyte w rąby na srebrnych niciach. Tak to wygląda, myślę, że całkiem ciekawie. Jeżeli oczywiście potrzebujesz takiej zmiany, zapraszam do kontaktu. Możesz też podzielić się opinią w komentarzu, jak podoba Ci się ten model, który tutaj wykonałem dla mojego klienta. Zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału i polubienia mojej strony na Facebooku, Instagramie, a nawet i TikToku. Dzięki, do usłyszenia, cześć!